Dzięki unijnym dotacjom pan Maciej ze wsi Kamionka w Wielkopolsce zakupił maszyny i sprzęt. Mimo to wciąż trudno mu konkurować z zachodnimi rolnikami.
Podziwiamy innych rolników z innych krajów, jakimi maszynami, jakimi sprzętami jeżdżą, a my ciągle, ciągle dochodzimy, nie możemy ich dogonić. Więc tym bardziej powinniśmy teraz, jeśli mamy takie możliwości.
Zwiększenie unijnego budżetu na rolnictwo to jeden z priorytetów polskich władz. Przedstawiciele rządu wspólnie z prezydentem i unijnym komisarzem rozmawiali o tym w Warszawie z ministrami rolnictwa Bułgarii, Czech, Estonii, Węgier, Litwy, Łotwy i Rumunii.
Środki na wspólną politykę rolną na pewno nie mogą być niższe niż dotychczas. I to jest wspólne stanowisko wszystkich ministrów krajów naszej części Europy.
Zyskanie kolejnych sojuszników to ważny sygnał dla władz Unii Europejskiej przed kolejnym szczytem w sprawie wieloletniego budżetu. Poprzedni nie zakończył się porozumieniem, m.in. dlatego, że kraje naszego regionu sprzeciwiały się cięciom funduszy na rolnictwo.
Nie może być dalej jakiegoś takiego niesprawiedliwego traktowania poszczególnych krajów. Równe wsparcie dla rolnictwa jest bardzo silnym elementem integrującym Europę.
Dziś jednak kraje Unii Europejskiej dostają różne dopłaty. Rolnicy z Polski, Czech czy Słowacji dostają nawet o połowę mniej pieniędzy niż rolnicy z Malty czy Grecji. Takie nierówne traktowanie sprawia, że w Unii Europejskiej nie ma uczciwej konkurencji między rolnikami. Ci ostatnio protestowali w Brukseli.
Jesteśmy na tym samym rynku, wszyscy musimy przestrzegać tego samego prawa, dbać o klimat, dobrostan zwierząt, jakość produkcji. To dlaczego otrzymujemy różną zapłatę za to samo? Na Łotwie jest 175% unijnej średniej.
Obecne dopłaty dla polskich rolników, niższe niż w wielu innych krajach, negocjował jeszcze rząd PO-PSL.
Dopłaty są takie, jak my zostawiliśmy. Wynegocjowaliśmy budżet, nic w tym budżecie ani nie przesunął dodatkowych środków rząd PiSu, mając 4-5 lat.
Unijny budżet jest negocjowany w perspektywie siedmioletniej. Rząd wynegocjował jednak dodatkowe pieniądze dla hodowców trzody chlewnej i bydła. Dopłaty zapowiedziane w tzw. rozszerzonej piątce Kaczyńskiego hodowcy mają otrzymać w tym roku. To co najmniej 500 zł na krowę.
Do tego będzie prawie 200 zł dodatkowo do sztuki, jeżeli ktoś będzie wypasał krowy przez 120 dni w roku, więc to są 4 miesiące. Więc to jest warunek najprostszy tak naprawdę do spełnienia.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości walczy o zwiększenie puli pieniędzy. Nie jest to jednak łatwe, bo po Brexicie we wspólnej kasie jest ich mniej. Pomóc ma unijny komisarz do spraw rolnictwa.
Moim celem, moim zamierzeniem jest to, żebyśmy w ten okres 2021-2027 weszli z silnym budżetem na rolnictwo.
A silny budżet na unijne rolnictwo to dobre wiadomości dla polskich rolników. Dominik Cierpioł, Wiadomości.